Nasz as wśród aut, największa to z gwiazd. Tor to jego dom, braćmi auta są. Dalej, zuchu, jeszcze raz! Rajdek to as wśród aut, Rajdek to auto na chwał. Z ochotą gna na start, jest szybszy niż wiatr. Uważaj, zuchu, ktoś ci depcze po kołach! Jazda! Rajdek to as wśród aut, Rajdek to auto na chwał. Rajdek to as wśród aut.
Rajdek, mała wyścigówka. Ostatni dzień Sprytka. Srebrny tor przywitał kolejny piękny dzień. Rajdek i Sprytek umilali sobie czas wyścigiem.
O, ojej, o, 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 a!
O!
Oj, a!
O, ojej, Sprytku, nic ci nie jest?
O, nie, tylko kilka wgnieceń i zadrapań, ale boję się niestety, że wysiadła mi elektryka.
Nie martw się, założę się, że Krzychu naprawi cię szybciej niż myślisz. Sprowadzę go!
Ej, ej, tylko tego posłuchaj, Marto. He. Pracę swoją kocham, dobrze czuję się wśród aut. Lubię im pomagać, tak to fakt. Iha! Nic nie liczy się. O, ojejku. Maszyna do karaoke. Znowu się zepsuła, na szmelt z nią. Kto widział mój klucz? Podaj mi go, ale migiem. To zwykle pomaga, popatrz. O, o nie, o, po zawodach. O, zdaje się, że tym razem wysiadła już na dobre. Tak, już po karaoke. Niestety. Ogromna szkoda. Oddałem Barnabie do naprawy, powiedział, że potrzebny mikrochip. Skąd go wezmę, pytam, a on mi na to wstawisz nowy mikrochip, będzie działać.
O?
Stary się zużył, siadła cała elektronika.
O?
Złomowisko nie ma innego wyjścia.
Tak, biedactwo już się ledwo trzyma. To niełatwa decyzja, wiem, ale przychodzi taki czas, że trzeba się pożegnać.
Hmm?
A, wszystko ma swój koniec, musimy się z tym pogodzić.
Nie, nie mogę mówić o Sprytku w ten sposób. Sprytek jest moim przyjacielem. O nie, jeśli powiem, że właśnie się rozbił, to już nie będzie dla niego ratunku. E, poproszę Luzika, żeby nam pomógł. Nie dam im oddać Sprytka na złom. Za nic na świecie.
Luziku! Luziku! Po pomóż mi szybko!
Co się stało, Rajdku?
Usłyszałem, jak Marta i Krzychu mówili o Sprytku. Nie uwierzysz. Chcą go oddać na złom!
O, za nic. Jak mogę ci pomóc?
Sprytek się rozbił, kiedy się ścigaliśmy. Trzeba go naprawić to jak najszybciej.
Przegnaj smutek z machy. Luzik cię nie zawiedzie.
Uff, długo was nie było. A gdzie jest Krzychu?
E, nie mogliśmy go znaleźć, e, więc e, odwieziemy cię do warsztatu całkiem sami, prawda, Luziku?
Tak, naprawimy cię raz, dwa.
Ale co z moją elektroniką? Lepiej, żeby Krzychu się jej przyjrzał.
Po co zawracać Krzychowi głowę takim głupstwem? Jakoś damy radę!
Co się dzieje? Czy twój super silnik znowu sobie z czymś nie poradził?
Hm, bardzo śmieszne, Błysk.
Nie! To wprost nie do pomyślenia!
He? O czym tam sobie szepczecie?
O, właśnie mówiłem Rajdkowi, że nie ma sensu odwozić cię do warsztatu. Mam w swojej norce dosyć narzędzi, a Krecik jest specem od elektroniki, co nie?
Jestem? O, o, no, o, może kto wie.
To do roboty! Nie marnujmy czasu!
O, e, e, to ok- okropne.
Rajdek i Sprytek powinni już wrócić. Gdzie oni się podziewają? Luziku! Objedź tor, bardzo proszę, i postaraj się znaleźć Rajdka i Sprytka. Ej, słyszysz mnie? Odezwij się! No a niech to, nie odzywa się. CiCi, Maxi, Tin Top, odnajdźcie Rajdka i Sprytka i dowiedzcie się, co z Luzikiem. No nic, moja wierna przyjaciółko. Spróbuję cię zreanimować. Na pewno da się coś zrobić. Przydałby się ten nowy mikrochip. Tylko skąd go wziąć?
Uj, au. Uważaj, Kreciku, moja elektronika wymaga delikatności.
Niech to się uda, bo jak nie, to będzie ostatni dzień Sprytka wśród nas.
Uff, au.
Bonjour, Rajdku! Krzychu kazał nam cię znaleźć.
Nie bardzo wiem, czy będzie zachwycony, że Krecik grzebie Sprytkowi w silniku.
Cii, Sprytek was może usłyszeć.
I co z tego?
Cicho.
O!
O! Co?
Musimy go naprawić, nie mówiąc nikomu ani słowa, bo jak nie, Krzychu odda go na złomowisko.
O, jak możemy wam pomóc?
Najpierw musimy mu naprawić silnik.
Tak, tak, a potem zorganizujemy wyścig i damy Sprytkowi wygrać.
Tak, świetny pomysł, Tin Top.
<laughs> To musi być jego najlepszy wyścig w całym życiu.
O, gdzie oni się wszyscy podzieli? Powinni już znaleźć Rajdka i Sprytka. Co się dzieje?
E, e, no, już gotowe. Daj głos, Sprytku. E, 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 co, coś tam jeszcze klekocze. A, ale, ale, ale w sumie wszystko jest w porządku.
Dzięki, Kreciku.
Mam pomysł, Sprytku. Wyścig! Pokaż Krzychowi, na co cię stać!
U? Nie ma sprawy! Jazda dalej gazu! Turbo doładowanie!
O, wow!
O nie, ale daje! Hurra! Brawo, Sprytku! Tak! Świetnie się spisałeś na medal, Sprytku. Co ci jest? Co to za dziwny dźwięk dochodzi z silnika?
To nic. Sprytek ma się dobrze. Prawda, Sprytku? Nie możesz oddać go na złom, Krzychu. Nie rób tego.
Na złom? O czym ty mówisz, Rajdku?
O, mamma mia!
Prosimy cię, Krzychu, to jest nasz przyjaciel.
I jak się fantastycznie ściga! Nie oddawaj go na złomowisko!
E? Kto wam powiedział, że chce oddać Sprytka na złom?
Sam. Nie przesłyszałem się. Rozmawiałeś o tym z Martą w warsztacie, że to już ostatni dzień Sprytka.
E? E?
Mój ostatni dzień? Tak powiedziałeś? Że oddasz mnie na złom, Krzychu?
Ja wcale nie mówiłem o tobie, głuptasie. Tylko o maszynie do karaoke. Zepsuł jej się mikrochip, ale i tak jej nie wyrzucę. Nie pozbyłbym się Sprytka, jest członkiem rodziny. Chodź, Sprytku, rzucę okiem na twój silnik. Ojej, to mikrochip. Skąd on się tu wziął?
No, y, miałem wypadek i, i Krecik mnie naprawił.
E, e, widać coś, e, e, przeoczyłem.
No coś podobnego. Ten mikrochip nada się wprost idealnie do mojej maszyny do karaoke. O, brawo, Kreciku, dziękuję. <laughs>
Wszyscy bardzo byli radzi, że Sprytek nie trafi na złom i że nadal będą się mogli przyjaźnić.
Pracę swoją kocham, dobrze czuję się wśród aut. Lubię im pomagać, tak to fakt. Iha! Nic nie liczy się, gdy patrzę, jak ścigają się, gdy wyścig trwa. I muzyka gra, gdy wyścig trwa. I muzyka gra, muzyka gra. Oje, iha! Tak jest, uha!
Wersja polska na zlecenie MiniMini Master Film. Wystąpili Agnieszka Kunikowska, Sławomir Pacek, Izabela Dąbrowska, Julia Kołakowska-Bytner, Andrzej Mastalerz, Miłogost Reczek, Marcin Mroziński, Andrzej Szopa, Marek Frąckowiak, Grzegorz Kwiecień, Waldemar Barwiński, Igor Chmielnik, Przemysław Bluszcz, Sebastian Cybulski, Paweł Ciołkosz, Jakub Kamieński i inni. Piosenkę tytułową śpiewał Artur Bomert.
Rajdek to as wśród aut.